Witam Was na następnym odcinku z gościem specjalnym. Jesteśmy w Wrocławiu z okazji świąt i dzisiaj będziemy majsterkować z żywicą epoksydową. Więc no, ja jeszcze mojemu gościowi dam prezent mały.
Dziękuję bardzo.
I trzeba też dać prezent siostrze naszego gościa. Proszę, chodź. Dla ciebie też.
Dziękuję bardzo.
Więc dzisiaj będziemy majsterkować z gościem specjalnym. Więc no, to jest żywica epoksydowa. Najpierw wiesz, bierzemy i mieszamy. No i potem wlewamy. Potem nasz gość doda nam barwników i wtedy wlejemy do tego i będzie bardzo fajne szkiełko. Oczywiście po 24 godzinach. Ola już nam tutaj miesza, więc no, zobaczymy, jaki będzie efekt. Znajdziemy gdzieś pipetki i zaczniemy nakładać do tego czegoś. No więc Ola teraz będzie wlewała do tego starego dziada.
No jeszcze Ola. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wlewaj. Jeszcze, dobra, poczekaj.
No więc teraz Ola będzie wlewała to do tego dziada.
No i teraz już wsypaliśmy do tych dziadów tutaj no i brokat i jakieś tam kolory.
Brokat.
No i teraz będziemy
Podstawimy to w wolne miejsce i
wolne miejsce i z tego powstanie bardzo ładne szkło. No więc to jeszcze nie jest koniec odcinka, tylko jeszcze zobaczymy, jak nam to wyszło, więc teraz zobaczcie. Dobrze, więc my już jesteśmy z Olą. Jest właśnie, no, minęło to 24 godziny, ale zanim tutaj zobaczymy, to najpierw zobaczcie, jak pojechaliśmy z Olą do Kolejkowa. Oczywiście do Sky Tower. Zobaczcie sobie teraz.
Jestem pewien,
A jest tutaj gdzieś jakiś przycisk? No, w Kolejkowie mogliśmy zobaczyć 15 <laughs> pociągów, 60 wagonów, 242 budynki, 437 figurek ludzi i zwierząt, 720 metrów torowiska, plus mosty, tunele, akweny, dzień i noc. Ja zapraszam Was do Kolejkowa, a teraz zobaczmy, jak to nam wyszło. To papier, kamień, nożyce, kto to otwiera? Albo dobra, czekaj. 1, 1, 2, 3, 4, 5. I tutaj 6. No to każdy po 3. Dobra, więc ty sobie wybieraj 3. To.
Dobry wybór. To akurat ja zrobiłem. Z tobą. Ułamało się? No trochę tak i kolejna. A nie, czekaj. A dobra. Więc ja teraz sobie wyjmę. No tutaj to nawet trochę przesadziłem przy tym, a akurat to jest moje. To jest tutaj nasze wspólne. O, tutaj nawet niezbyt nam wyszło. No ale tutaj też bardzo ładnie. No i takie szkiełka mogą się nawet bardzo fajnie przydać. Nie wiem, do długopisu 3D, co oglądaliście tutaj właśnie odcinek w Wrocławiu. Ten z długopisem 3D z dziewczynkami. No więc nam się już udało zrobić szkiełka, prawdziwe szkła. Nie będę teraz wbijał, ale na serio da się je wbić. No. Najważniejszą osobę, czyli dziada. Dobra, pokazujemy dziada. Najpierw trzeba zdjąć go z tej głupiej folii. No więc tak wygląda dziad 3D. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka, a w następnym odcinku będzie bardzo fajna niespodzianka. Pa, pa! Po co ja to mówiłem?